Cześć, tu itdcollection, Sylwia z tej strony. Zapraszam na skrapowe nowości. Przypominam, że na kanale YouTube możecie obejrzeć premierę wybranej przez siebie wersji językowej. Kochani, nie jest tajemnicą, że itdcollection to firma rodzinna. Dlatego nie możemy zapominać o najmłodszych. To właśnie z myślą o nich, między innymi, powstał nasz bożonarodzeniowy zestaw kreatywny. Ale świąteczna niespodzianka to zestaw, który wbrew pozorom jest nie tylko dla najmłodszych. Kto wszak nie lubi dostawać kartek świątecznych? Grafikami świadomie zachęcamy malusińskich do wycinania, składania, bigowania, ale jestem przekonana, że to również fajna zabawa dla dorosłych. I świetnie odnajdą się tu również tusze, folie czy wykrojniki. A wspólnie spędzony z dziećmi czas, szczególnie ten przedświąteczny, jest bezcenny. Zapada nam w pamięci szczególnie, bo co roku wraca we wspomnieniach z każdym <laughs> następnym Bożym Narodzeniem. Kolekcję wyróżnia współczesna forma graficzna, a nawiązania do papieru kraftowego, a czasami wręcz korka, są nieprzypadkowe i dodają charakteru. Świąteczne napisy w czerni, bordo, zieleni, stylizowane choinki, gwiazdeczki, na dole arkuszy stosowne napisy, paseczki, urocze kropeczki, które w połączeniu z białym bądź kraftowym papierem, czy choćby papierowym sznurkiem świetnie się uzupełniają i stanowią bazę tej kolekcji. Mamy też elementy do wycinania w postaci motywów roślinek, kwadratów, wianuszków. Fajnie uzupełnią kartki. To również elementy do pakowania prezentów. Tu zawieszki, ale też w formie tagów. Można je oczywiście wykorzystać również przy robieniu kartek. Ten świąteczny czas od 1 grudnia łączy się z oczekiwaniem. Z pewnością umili go kalendarz adwentowy. Do zestawu dołączamy szereg wycinanek, które mogą nam posłużyć też do snucia świątecznych opowieści albo rozbudzania wyobraźni dziecka. Opowieści o zimie, śniegowych bałwanach, saniach, dzwoneczkach, reniferach, odurzających wręcz świątecznych zapachach, cudownych choinkowych ozdobach, wspaniałych mikołajkowych prezentach, a może nawet o dziadku do orzechów przy okazji ołowianego żołnierzyka. A ponieważ to świąteczna niespodzianka, to znajdziecie tu również niespodziankę od nas. Na 6 arkuszach szablony do wycinania różnych ozdób.
Tak więc na przykład na napisach mamy wykroje choinek, mniejsze i większe, dodatkowo ozdobione folią, ale też kolorowe bombki. Tu przy pomocy szablonu wykorzystaliśmy też starą gazetę, a nawet stylizowaną spiralną choinkę. Na choinkach pomysł na aniołka albo efektowne opakowanie na drobiazgi. Na gwiazdkach bombki, aniołki, czy też ozdoba na pachnącą świecę. Szablon można oczywiście odrysować też na innych kolorach i uzyskać różnokolorową dekorację. Na paseczkach efektowny aniołek, który otrzymał brokatowe skrzydła, ale też domki, a także urocza, chociaż banalnie prosta w wykonaniu bombka, której blasku dodaje złota folia. Na kropeczkach dwa urocze do zawieszenia na choince ptaszki, których kolory można sobie dowolnie miksować, a także szablon do wykonania kolorowej choinki, mogącej być mini lampionem lub małym opakowaniem. I na koniec na krateczce efektowna bombka 3D oraz urocze kokardki. Jak widzicie, jeden zestaw i mnóstwo pomysłów. A myślę, że frajdę będą mieli zarówno obdarowani, jak i obdarowujący. Kochani, świąteczna niespodzianka to taki mikołajkowy prezent od itdcollection dla Was. Mimo podwójnego nadruku nie podnieśliśmy ceny zestawu. Taki mikołajkowy bonus. My mieliśmy mnóstwo frajdy. A Wam jak się podoba? Na Wasze komentarze i opinie czekamy 3 dni. Po tym czasie wybierzemy 3 osoby, do których wyślemy nasze nowości. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie od całego itdcollection. Cześć!